Siemanko, z tej strony Kaczorek, witam was w nowej serii, gdzie na kanale co około 2 tygodnie będą pojawiać się nowi goście i to oni będą przejmowali odcinek. Pierwszym gościem jest Tusiek, serdecznie zapraszam.
Witam, witam, ja jestem Tusiek Kot. Dzisiaj pogadamy o najlepszych momentach mangi Boruto 2020 roku. Jazda!
忍びの時代は終わる。
Let go, let go. I'ma hit it from the back, I'ma pull up on a nigga with a bitch, pussy wetter than the lake. Young coin got a nigga bitch, clown to the seat in the back of the new car, no page. Got more loud than a parade.
Numer 4. Boruto dźga Sasuke w Rinnegana. W rozdziale 53, to jest rzeczywistość, wydarzyło się coś na pozór dziwnego. Boruto rzucił się na Sasuke i dźgnął go kunajem w oko. Ale to nie było zwykłe oko, bo to był jego Rinnegan. To zagranie może ciągnąć za sobą poważne konsekwencje, bo jeśli Sasuke straci Rinnegana, utraci też wiele umiejętności, takich jak na przykład przemierzanie innych czasoprzestrzeni, które w aktualnym pojedynku mogą okazać się kluczowe. Numer 3. Prawdziwa przeszłość Kagui. Rozdział 46 ciągnął za sobą wiele wyjaśnień co do, jak to jest opisane w chapterze, przeszłości Kagui. Czytelnicy odkryli wtedy, że nie przybyła sama na ziemię, a Jigen to tak naprawdę Isshiki, który przejął jego ciało. Najwyraźniej członkowie Otsutsuki zesłali dwie osoby, ale Kaguya zdradziła Isshikiego i próbowała go zabić, aby mogła zdobyć owoc czakry tylko i wyłącznie dla siebie. Taki obrót spraw daje nam inny pogląd na wydarzenia chociażby z Shippudena. Numer 2. Śmierć Isshikiego. W rozdziale 53, gdy Naruto, Sasuke i Boruto byli praktycznie wykończeni, Isshiki miał zamiar umieścić znak karmy z powrotem na Kawakim, tak aby mógł się ponownie odrodzić. Po jakimś czasie Isshiki w ciele Jigena zaczął umierać, co przypieczętował Kawaki, zabijając go zwykłym nadepnięciem. I ja, jak i pewnie inni czytelnicy, byłem zaskoczony, bo jego śmierć, pomimo tego, że była pewna, to nie do przewidzenia i nie w takim szybkim tempie. Numer 1. Tryb barionowy Naruto. W rozdziale 52 Naruto uwolnił swoją pełną formę, łącząc się z energią Kuramy. Ta forma czakry jest znana jako Barion Modo i, jak wyznał Sasuke, jest najpotężniejszą formą, jaką shinobi może przyjąć. Nawet Isshiki miał ciary, widząc potęgę Uzumakiego. Tryb ten znacznie, ale to znacznie przekracza siłą tryb mędrca sześciu ścieżek, ale nie jest to forma, którą Naruto udoskonalił, dlatego, żeby przekonać, na czym to się skończyło, zapraszam do mangi.